No i coś zaczęło padać. Dzień dobry, dzień dobry w kolejnym vlogu. Dawno mnie nie było na targu w Złotoryi. Idę po trochę owoców, warzyw i zahaczę też o drogerię, bo jakieś katarki się pojawiły w domu, więc zapas chusteczek muszę zrobić. Szybki przegląd w aucie, co kupiłam. Zapas chusteczek takich, wiecie, do torebki, żeby wrzucić. Jeszcze do bagażnika dałam kilka takich w kartonach opakowań. Kupiłam nasiona chia, bo w domu już rozmrażam truskawki i będę robiła deserki. Co my tutaj mamy? Dzieciaki uwielbiają takie kokoski, więc też im wzięłam. Babka płesznik. Gdzieniegdzie mi się gdzieś przewijała w przepisach, a jakoś tego mi brakowało. Moje ulubione ściereczki do mycia okien, do mycia luster były na promocji po 9 zł, więc wzięłam dwie. Syrop daktylowy, to uwielbiam, słuchajcie, ale właśnie w tym słoiczku, jak coś mi się dzieje z ustami, pękają, na noc sobie tym smaruję i naprawdę to pomaga. W sztyfcie mam wrażenie, że to na mnie aż tak nie działa. Dobra, wydaje mi się, że wszystko mam i mogę wracać do domu. Ostatnio zaczęłam sobie w ogóle listy robić, żeby za jednym wyjazdem z domu wszystkie sprawy pozałatwiać i o niczym nie zapomnieć. No tak to jest, takie są uroki mieszkania wsi. Nie zamieniłabym jej w życiu na miasto, no ale jednak ciągle trzeba dojeżdżać. Śmieję się nawet, że jestem takim szoferem swoich dzieci, bo do przedszkola dzieciaki wozimy, do szkoły, chociaż jest akurat w tym przypadku autobus, ale jest mi wygodniej ich odbierać w takich godzinach, kiedy mi pasuje, niż wychodzić na przystanek tak, jak byłoby to ustalone. No sporo jest tych wyjazdów, sklepy, lekarz, nie wiem, apteka, no cokolwiek, to trzeba jednak w naszym przypadku jechać autem. Ale lubię kręcić się tak po miejscu, raczej nie przepadam za jakimiś dłuższymi trasami, kiedy ja jestem kierowcą. Jeszcze tak do 200-300 kilometrów to pikuś, ale chodzi mi o takie, no takie pół tysiąca kilometrów, to już jest dla mnie męczące.
A jak już jesteśmy w temacie auta, to słuchajcie, jest taka strona Carfax, gdzie po numerze VIN możecie sobie sprawdzić historię pojazdu. To jest bardzo ważne, kiedy na przykład chcecie kupić używany samochód, bo można się dowiedzieć ciekawych rzeczy. Ja byłam pewna, że nie wiem ile lat temu, 7-6 lat temu kupiliśmy ten samochód i że kupiliśmy perełkę. I ostatnio tak z ciekawości Grzesiek sprawdził naszą Audi. No i tak aż idealnie nie było, ale jak już będę w środku w domu, to nieco więcej Wam o tym opowiemy. No nie ukrywajmy, mój mąż znacznie bardziej zna się na samochodach niż ja, więc opowiadaj, Grzesiek, co jeszcze Carfax mówi o naszym aucie na przykład.
To, że od razu czerwone okienko wyskoczyło. Zidentyfikowane ryzyko. I jak wybieraliśmy auto, to dopiero teraz się okazało, że pierwsza stłuczka była w Niemczech, poprzedni właściciel, później był jeden właściciel w Polsce.
Była w Niemczech.
Miesiąc przed naszym zakupem auto było z przodu trzaśnięte.
A pamiętam, jak pan mówił, słuchajcie, słuchajcie, jesteście młodzi, ale to jest od mojego przyjaciela, <laughs> auto od przyjaciela.
Chociaż przybliżony koszt 3-4 tysiące, więc pewnie coś delikatnego, ale to było.
Coś delikatnego.
I co? No jest tu w sumie trzy takie te.
I dopiero wczoraj tak naprawdę się o tym dowiedzieliśmy, chociaż my na naszym Audi nie możemy narzekać, bo tak naprawdę nie mieliśmy jakichś takich
Tak. Nie, bezawaryjnie. Tutaj na tej stronce można jeszcze sobie sprawdzić przebieg. No i na pewno jak jakieś są akcje z kradzieżą, to też będzie tutaj zaznaczone to na stronie.
Więc w opisie pod filmem zostawię Wam link do tej strony. No i myślę, że patrząc na to, że auto kupuje się raczej na lata, a nie na chwilę, to warto sobie to sprawdzić, zweryfikować. Może to się nawet przydać w jakichś negocjacjach ceny, prawda?
No, przy takiej akcji to moglibyśmy coś... Bo auto ogólnie bardzo nam się podobało, no i no moglibyśmy troszeczkę zaoszczędzić pewnie przy tej sytuacji.
Ponegocjować. Ale ogólnie dobrze wyszło. A ja jeszcze tylko chciałam dodać, że z kodem CARFAX15 macie 15% zniżki na raport historii pojazdu Carfax. Oczywiście linki, kod jeszcze Wam zapiszę w opisie pod filmem. Co, Grzesiu, interes życia zrobiliśmy, co?
Jaki?
Z tym. Pamiętacie z ostatniego vloga? Kupiliśmy sobie taki piękny.
A, oszukali nas. A mam do niego telefon, dzwonił jeszcze do mnie.
O, właśnie, on później do Ciebie na WhatsAppie dzwonił, mój przyjaciel tam pisał.
Później, jak wyjechaliśmy.
Słuchajcie, to się okazało.
Czekaj, nagram mu film. Mój przyjacielu,
Gdzie jest ten magnes?
nie wkleiłeś magnesów, a jeszcze tak pokazywał. Tu na rogach będą 4 małe magnesy.
No niestety, nie działa to, nie działa.
Trzeba było tam do roweru mu przyczepić. Nie, on nie miał roweru.
Dokłada sobie przyczepisz, albo w biurze ci przybijemy do ściany.
A to na półeczce się postawi. Hakuna Matata.
My jeszcze nie jedliśmy śniadania, chociaż jest już prawie południe, ale my tak z Grześkiem mamy często. Akurat teraz jest taki środek zimy, powiedzmy, chociaż za oknem trochę wiosna. No to możemy sobie razem śniadanka jadać. W sezonie to wygląda znacznie inaczej. Kury tak nam się zaczęły nieść, że po prostu jajek mamy naprawdę sporo. I będą dzisiaj kanapeczki, tak jak widzieliście, i zrobię do tego jaja posze. Czekam tylko, żeby woda się zagotowała. Gotująca się woda z łyżką octu. Robimy wirek. Zapomniałabym o najważniejszym punkcie mężowych kanapek. Moje ogóreczki. No, jeszcze trochę zostało nam, ale idą szybko, słuchajcie. Myślę, że połowa zjedzona. Ups. A tych słoików trochę narobiłam. I teraz się okaże, czy pięknie się rozpłynie, czy nie. Idealne. Tak postarałam, a ty nie możesz znaleźć kanapek?
Ja chodzę, zaglądam, gdzie te kanapki? No to na bogato.
Z jajeczkiem ci zrobiłam. Ja już zjadłam.
Co to jest? Takie jajko posze?
Uważaj, tak.
O.
Lubisz? Takie łatwe, a tak rzadko, co? Ale mówię, że kury się niosą.
Ale kanapeczki miałem.
Jajka trzeba jeść.
Dziękuję Ci bardzo.
Zima się skończy i nie będziesz miał tak dobrze. Do pola ruszysz. Uważaj, bo jest takie, no idealne, takie płynące jest. Na obiad dzisiaj u nas będą golonki z indyka. Takie trzy spore golonki. Ta jest akurat największa, tamte mniejsze. Do tego ziemniaczki, jakieś suróweczki, ale ja golonki piekę długo. Oj, naprawdę długo. Myślę, że z 2,5 godziny nawet, żeby to fajnie mięsko było takie mięciutkie, odchodzące od kości. Wcześniej sobie to zamarynowałam, przykryję i do pieca. Co, kanapki zjedli? A piesek głodny? Piesek czeka na swoje jedzonko, tylko musiałam jej podgrzać w kąpieli wodnej, bo zimnego nie lubi. Nie wiem, czy próbowaliście sernik krakowski, ale jest przepyszny, jest przepyszny. Ja będę go robiła po raz pierwszy, ale ostatnio znajoma mnie poczęstowała i naprawdę petarda. On się rozpływa w ustach, jest taki pomarańczowy właśnie, bo daje się tam i taką świeżą, startą skórkę, ale też taką kandyzowaną. I jest polany lukrem na takim kruchym spodzie. Naprawdę petarda.
Więc jeżeli macie dostęp do Cookidoo, to naprawdę Wam polecam. Zobaczymy, czy mi wyjdzie, bo pani Agnieszki był przepyszny. Biorę się za sernik, a przecież w piekarniku golonki z indyka, które będą tam długo, więc albo je na chwilę wyjmę, albo jeszcze nie wiem, co zrobię. Gorąco u nas się zrobiło, przez te duże okna wpada sporo słońca i bardzo szybko się wtedy nam w domu nagrzewa. Może Wy mi pomożecie, gdzie ja mam to przechowywać? Zamówiłam sobie znowu trochę cebul, ale nie do ogrodu, tylko z myślą, że właśnie teraz zbliżająca się wiosna, żeby w domu zamiast świeżych kwiatów robić sobie takie, wiecie, kompozycje w donicy czy w jakiejś misie z hiacyntów. No często takie rzeczy też są gotowe w sklepie, ale stwierdziłam, że tak to będę miała częściej ładne, jak sama sobie to zrobię. No i też przyjemność zrobienia tego. A tu proszę, one zaczynają już tak wypuszczać takie pojedyncze. Nie wiem, nie wiem, mam nadzieję, że one dotrwają jeszcze miesiąc. Właśnie odebrałam kolejne dwie paczuszki. Odebrałyśmy, powinnam powiedzieć. To proszę, szefowa przodem. No to otwieramy, bo jestem bardzo ciekawa. Koszula. Już widzę, że ona jest ogromna, chociaż ja lubię ogromne, ale często kupując takie rzeczy oversize, no to właśnie to jest bardziej taka L-ka niż... No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. No i to też jest wielkie. Jak dla Grześka. Przecież ja czasami lubię takie za duże rzeczy i często takie noszę. Dzisiaj mam wyjątkowo dopasowaną koszulkę. Nie wiem. A druga paczka, to ja już widzę. Kupiłam koszulę używaną. Ale ładnie pachnie. W takie serca. No wygląda identycznie jak na zdjęciu, wszystko się zgadza. A czy będzie dobra, to się okaże. Ale ładna. I chyba napiszę do tej pani, <laughs> w czym brała te ubrania. Tak pięknie pachnie i to nie jest perfuma. To jest na pewno jakiś płyn. I powstało mi z tego takie ciasto kruche, fajną ma konsystencję. Jest napisane, żeby zrobić z niego kulkę i na pół godziny do lodówki.
Nie podglądałam, jestem ciekawa, jak ubiła się piana z białek, bo zawsze twierdziłam, że blenderkiem zrobię to lepiej. Chwila. Chwila, chwila, o. No, trochę dłuższy czas ubijania. Coś chyba zmienili w ustawieniach, bo ponad 4 minuty te białka się ubijały. No i są sztywne. No, są sztywne, sami widzicie. Dobra, możemy zrobić test, czy wylecą z gara. Nie, nie chcą wylecieć z gara, więc jest ok. Ścieram teraz skórkę, ale powiem Wam, że tak porządnie szorowałam ten owoc, wyparzyłam, jeszcze szczoteczką szorowałam i na tych takich drobniejszych oczkach. Było podane, że blaszka ma mieć 20 na 30. No ja na pewno tyle nie ma. Rozmierzmy sobie to, dobra, powiedzmy 31,5. 22. I musi taka być, trudno, ewentualnie będzie niższe ciasto, ale innej nie mam, tylko większe. I tak jak widzicie, jest tutaj sporo rodzynek, jest sporo skórki i tej świeżej, która już jest rozmieszana z serem. Ta, którą widzicie, to jest ta kandyzowana i jej tutaj dałam nieco więcej niż było w przepisie, ale tylko nieco, <laughs> mniej więcej tyle. Troszeczkę mi się sypnęło, więc no taki aromatyczny jest ten sernik, naprawdę aromatyczny. Co mnie zaskoczyło, nie trzeba podpiekać tego spodu, tylko masę serową wylewamy tak, jak jest. Ciasto po rozwałkowaniu niestety tak mi się rwało, że nie byłam w stanie podnieść tych paseczków w całości. Więc wyszło jak wyszło, liczy się smak. Na to przyjdzie lukier. Dobra, do pieca teraz. W przepisie było, że ten sernik ma sobie dogorywać w piekarniku do wystudzenia, czyli takie 2-3 godziny nawet, ale ja na to nie mam czasu, bo nasze mięsko na obiad się tam piecze. Więc wyjęłam go, wygląda tak, jak ostygnie, zostanie polany lukrem. No i będziemy robić test. O, a mi mówią, że ja tylko paczki zamawiam. Patrzcie, ile Grzesiek sobie zamówił.
Nie do mnie, to żadnej paczki do mnie nie ma.
Patrzcie. Nie, tu Grzesiek najwięcej kupuje.
Anna.
Anna.
Nie, to wszystko Grzegorz. Widziałam. Ja widziałam, kto odbiera.
Tu Grzegorz, ale z mojego Anna.
I wszystko mamusi.
Wszystko mamuśki?
Tak.
Później pootwieramy. Chodźcie teraz, bo ciepły barszczyk czeka. Zapraszam do stołu.
Jestem moja suknia.
Męża też zapraszamy. Męża, tatę.
Co to jest?
Gumka do włosów. Ładna?
Co to pora obiadowa już?
Obiadowa już pora.
Dobrze.
Pożyczę ci, jak będziesz chciała. Podoba ci się? Ładnie? Liwcie się zastanawia, jak wygląda sernik po krakowsku. Mama mówi, że jeszcze nieskończony. I już dzieci chciałyby próbować. A wiesz, że on pachnie pomarańczą? Naprawdę. Bardzo dużo pomarańczy tam dałam do środka. Powiem Wam, że jestem na etapie poszukiwania idealnego błyszczyku do ust. Kiedyś używałam przez lata takiego fajnego z Douglasa. On kosztował około 40 zł, ale chyba go wycofali, no bo już od chyba pół roku nie da się go kupić. Wszystkie zapasy mi się pokończyły, więc zamówiłam sobie takie z Golden Rose. One nie były drogie, za to wszystko, co tutaj widzicie, a trochę tego jest, zapłaciłam około 90 zł. I tutaj mamy 4 różne błyszczyki, plus jeszcze piąty jest tu w opakowaniu taki zestaw z konturówką. Jak znajdę jakiegoś swojego ulubieńca, to dam Wam znać. No ja raczej słaba jestem w malowaniu ust, co możecie zauważyć, bo często gdzieś tam mam powyjeżdżane. No nie umiem ładnie pomalować sobie ust. Dlatego też używam takich neutralnych, takich bardziej nudziaków, a nie intensywniejszych kolorów. Kiedyś w Magnolia Park, pamiętam, była taka wyspa z Golden Rose i można było sobie od razu zobaczyć jakieś testery, przetestować. A teraz w sumie nie wiem, czy jest przez internet, tak w ciemno, wiecie, jak te odcienie różnie wyglądają. Dzieciaki, pomożecie mi? Chciałam pochować wszystko, co związane z Bożym Narodzeniem, wiecie? Bo już czas pochować te rzeczy. Wszystkie domki, koniki na biegunach i tak dalej. Tutaj mam takie pudełeczko, wiesz? I możemy tam wkładać, tylko ostrożnie, dobrze? Na domki sobie znajdziemy coś innego, jakiś karton może większy. Uważaj, żeby to nie spadło. No szkoda mi wyrzucać tych gwiazd betlejemskich, skoro tak pięknie kwitną, stoją, więc gwiazdy zostawię, ale domki i ten ładny, jak to się nazywa, nie bukiet, wieniec też schowam.
No trochę się tego nazbierało. Teraz zastanawiam się, gdzie to wszystko pochowam. Zawsze, jak to w domu bywa, w łóżku, w sypialni takie skarby skrywałam. Ale coraz więcej tego jest. Może na strych pofatyguję się wejść.
Gdzie?
Tutaj, do sypialni.
Jaki dobry ten sernik.
Nie denerwuj mnie, jeszcze nieskończone.
Bardzo dobry.
Dopiero co vlogmasy zaczynaliśmy, a to już znoszenie z powrotem.
Gdzie mam to dać?
Na strych może, co?
Dobra, mów.
Mamo, to tato ja?
Postaw na razie. Nie, ja, tato żartuje.
Rozbieram.
Słuchaj, Livia.
Tato najpierw szpic.
Szpic ci zdejmę.
Ale teraz.
Tak.
Szpic to ważna sprawa, bo to jest szpic kogo?
Janka.
Ha!
Janka, pożyczony od Janka.
To. Poproszę mój szpic.
Dawaj, walczmy. Walczmy.
No.
Przestań.
Dobra, ja te z góry, a wy sobie już resztę poradzicie.
Ale fajnie.
Pomóż dzieciom, pomóż, nie ubierałeś?
Tato!
Co?
Weź choinkę. Żadnej walki nie będzie
Trzymaj.
Ty nie możesz.
moimi szpicami.
O, dobrze mi córa powiedziała. Ty nie możesz i tyle.
A tylko z samej góry, tato.
Nie!
Nie, a kto to będzie zdejmował?
To nie.
Ty tam nie dosięgniesz.
Dobra.
Mama! Nie no, bierz tatę, dawaj tatę, zaprzęgnij,
No ja...
Ale nie teraz.
szybko.
Jak choinka już będzie pusta na dole.
Tato nie może, nie słysz, nie rozmawiaj z córką.
Tato nosi.
Znaj jej potrzeby też.
Tato nosi, jak skończy dół.
To co, mamy przez ten? Przez balkon wyrzucić później?
To przyjdziesz tu. Nie, na strych w dwie wyniesiemy, ale naprawdę. Przez ostatni cały rok choinki stały u mnie w gabinecie. Ja nie chcę mieć kolejnego roku, nie dość, że wszystkie walizki, ale jedna choinka była tam i dało się.
Ania, jaki strych? Przecież my strychu nie mamy.
Ja byłam tam w tym roku. Ty tak ciągle mówisz, że strychu nie mamy, a dało radę.
Mamy pokój do tego przeznaczony.
Akurat na choinkę. Nie, nie, nie. Sprzeczka małżeńska. Mamy strych czy nie mamy strychu? Czy się choinka zmieści, czy nie zmieści?
Słuchaj, jak ja tam na kucaka chodzę, na kolanach, to dla mnie to nie jest żaden strych. Jak ty się tam wyprostujesz, to jest twój strych.
Ale ja się nie muszę prostować. Choinka ma leżeć, nie musi stać.
No ja wiem, ale ja tam dla mnie tam miejsca nie ma.
Misia, nie wchodź tam, nie wchodź tam, Misia.
Dobra, niech Livia wejdzie. Dobra, wchodź.
Nie.
Chodź.
Ja.
No wyżej.
Ja.
Już wszyscy domownicy nie mogą się doczekać, więc przyszła pora na lukier. Lukier zrobiłam na bazie soku z cytryny, żeby pasował do naszego krakowskiego. Już nie robiłam go w Thermomixie, tylko tak po prostu zamieszałam w miseczce.
Jasiu, Liwia! Janek! Chcecie sernik?
Ja chcę. Chcemy?
Nie chcecie?
Sernik!
Ej, powoli.
To sernik.
Czekaj, ja to spróbuję.
Nie, to ja.
Ja to.
Moja.
No dobra. To ja mam taki, najgorszy.
Nie.
O, proszę. Proszę.
Daj mi ten, a weź sobie większy.
Nie polizałam już to.
No to co? Myślisz, że mi to przeszkadza?
Mama.
Czekam na twoją opinię. To jest tylko sernik. Ale czy to jest inny sernik jak zawsze?
Jest inny.
Jest pomarańczowy?
Cytrynowy.
Nie, pomarańcza.
Mama.
Ale wiesz co? Wiesz, jaki jest najlepszy sernik?
Co? Jaki? Zwykły?
Mamo.
Ten
Naprawdę? Wiem, wiedeński.
taki, wiesz, taki mięciutki.
Mamo.
Rodzyneczka jest.
Serio?
No. Ale dobry jest, ale...
Mamo.
Dzieci teraz powiedzą.
Ty się spisałaś na me.
O, Oliwia mówi, ty się spisałaś na medal. Smakuje?
Mhm.
Ja też spróbuję, czy mi wyszedł, bo może pani Agnieszce ostatnio lepszy wyszedł.
10 na 10.
10 na 10.
Dobra, jeszcze tylko ostatni kawałek.
Ej! Dwa słowa, bo ugotuję się. Naubierałam się na cebulkę. I lecimy z Grześkiem na kłady. 14 stopni czy 15 dzisiaj na plusie? Słońca nie ma, więc tak nie czuć tego za bardzo, ale jest przyjemnie, więc skorzystamy sobie z tego i gdzieś chwilę razem pośmigamy. Może kogoś odwiedzimy? Jak to się nazywa? Czego mi brakuje? Nie mam takiego czegoś na tej szybce, żeby mi nie parowało, nie?
No.
I to jest uciążliwe. Ale i tak jadę jako plecak.
Tak. To sobie lufcik otworzysz.
No, schowam się za ciebie. Maszyna już czeka. Ej!
Co?
Ciasno.
No ciasno, ma być ciasno.
No, ale on jest idealnie do mnie dobrany.
No. Tu musisz sobie zapiąć. Będziesz wiedziała?
No, ja sobie włosy poodgarniam, bo w kucyku to nie jazda, wiesz, nie robota.
No.
Mi już jest za gorąco, ja się chyba za ciepło ubrałam.
Zaraz przyspieszę, to będzie dobrze.
Ja mam jakieś termo pod spodem, takie ubrania.
Trasa ustawiona. 25 km w jedną, więc...
Ile czasu pokazuje, czy nie?
Znaczy wiesz, no trzeba liczyć takie 45 minut tymi polniakami. Pół godziny to raczej nie.
Chociaż.
Dobra. Brudne trochę.
Czekaj, ale ty nie masz tego. Co to jest? No daj do góry, do góry najpierw to. O tak. Teraz na dół, mocno, żeby się zatrzasnęło.
Zatrzasnęło się, siadło.
Tak? To ja mam dwie pary spodni pod spodem, takie normalne jeansowe, dlatego się nie mogę dopiąć.
Nie gadaj, sernika a pół blachy już nie ma.
Co?
Sernika nie ma pół blachy. Jak ty jeździsz, człowieku?
Co?
Dlaczego ty jesteś czysty?
Nie wiem, na ciebie leci tylko?
Patrzcie na to. To moje buty na co dzień, wiesz? Naprawdę.
A czego się spodziewałaś?
No nie aż tak. Myślałam, że będę wyglądała tak jak ty. A nie tak.
Jeszcze może być gorzej, zobaczymy co dalej.
Aż mnie buzia boli tutaj poliki od tego kasku, mam takie napięte. Jeju, ale mnie przewiózł. Kurde, ja cała taka. Ja tylko na nogi patrzyłam.
A nie jest tak źle jeszcze, naprawdę. Mówię ci, że jeszcze cię nie przewiozłem. Cały czas mnie tam szturchasz.
Ja żałuję, że ja nie pojechałam twoim kładem. Powoli z tyłu bym sobie pyrkała.
Wszystkie kałuże omijam, wszystkie.
No, nieprawda.
Wszystkie. No Ania, jakbym miał przez środek jechać, to ciebie by nie...
Mam nagrane trochę. Ale ja prawie nic nie nagrałam, bo ty jedziesz jak wariat, jakbyś jakimś pieprzem posypał.
Bo mnie kciuk swędzi. To drogą chyba jedziemy jeszcze, co?
Tyle męczarni, a my dopiero jesteśmy na Bielance. Masakra.
Co?
Ja myślałam, że to już bliżej.
Teraz drogą pojedziemy, co? Czy co?
No. Zajechaliśmy do znajomych, kawka wypita. Jeszcze zrobimy szybkie zakupy, bo mają produkcję soków i syropów. I wracamy do domku, więc powoli się z Wami żegnam. Dziękuję za dzisiejszego vloga. Patrzcie, jak ja wyglądam cała. Będzie co prać. Do zobaczenia. Pokaż, Grzesiu, co tam chowasz. Syrop truskawkowy. Zawijamy w kurtkę i mamy nadzieję, że dowieziemy.
Jak nie, to będzie kolejna rzecz do prania.
No, do czyszczenia.
Jakby dzisiaj było mało.
Wojtek będzie miał zajęcie.
Udało się?
Coś się udało, zobaczymy co.
Dobra.
Co my tu mamy.
Zamykaj kufer, bo jeszcze po chleb jedziemy.
Poważnie? Chcesz jeszcze się zatrzymać?
Nie, jedziemy już autem, jak się przebierzemy.
No i gra gitara.